Biedronka, najpopularniejszy sklep wielkopowierzchniowy w Polsce, ruszyła z nową metodą płatności. Choć firma była do tej pory zacofana w tym zakresie w stosunku do konkurencji, starsi klienci mogą się mocno zdziwić. Nie będzie już potrzebna ani karta płatnicza, ani gotówka. Biedronka ruszyła z obsługą nowej metody płatności, która nie wymaga ani noszenia gotówki, ani karty. Wymaga za to konta w banku, aplikacji mobilnej i dostępu do internetu. Informacja początkowo nie została oficjalnie podana przez spółkę Jeronimo Martins, a jako pierwszy uzyskał ją i rozpowszechnił portal Cashless. Nową metodą płatności, możliwą do wykorzystania w Biedronce, jest znany i wypracowany już w Polsce system Blik. Rewolucyjny sposób płatności dostępny jest w każdym sklepie sieci wraz z płatnościami kartą, co też jeszcze niedawno było nowością. Na stronie sklepu widnieje nawet oficjalna instrukcja obsługi tej metody, która dokładnie wyjaśnia, jak prawidłowo korzystać z nowości. Biedronka przyjmuje Blik. Największy w kraju sprzedawca detaliczny był do tej pory nieco z tyłu, jeśli chodzi o płacenie przez internet. Przed supermarketem do metody przekonało się już wiele innych sklepów, a ich lista jest doprawdy pokaźna. Do tego dochodzą stacje paliw, sklepy internetowe, kina, a nawet biletomaty. Do przyjmujących płatności Blikiem należą Orlen, Shell, 1 Minute, Aldi, Auchan, Dino, Fresh Market, Inmedio, Relay, Rossmann, Stokrotka, Super-Pharm, Twój Market, Żabka, sklepy Helios, Multikino, Silver Screen, Kina, AliExpress, Allegro, Answear.com, Castorama.
PL, cdp.pl, dominospizza.pl, ecarrefour.pl, empik.com, eobuwie.com.pl, volkstar.pl, Ginorossi. Com, ikea.pl, itaka.pl, kazar.pl, komputronik.pl, leroymerlin.pl, Media Expert, Merlin. PL, nextbikeoleole.pl, olx.pl, płatności za zamieszczenie ogłoszenia, oponeo.pl, otomoto. PL, płatności za zamieszczenie ogłoszenia, pakamera.pl, pandora.net, pizzaportal. PL, polskibus.com, pyszne.pl, sklepy internetowe, przedstawiona została tylko część. W końcu do tego grona należeć będzie również najpopularniejsza sieć w naszym kraju. Starsi klienci mogą być zaskoczeni, Polska jest liderem europejskich rankingów płatności kartą i zbliżeniowo. Także Blik zyskuje ogromną popularność, gdyż za jego pomocą można nie tylko płacić, ale również wypłacać gotówkę z bankomatu. Przez pierwsze 6 miesięcy 2018 roku skorzystało z niego aż 6 milionów Polaków. Przeprowadzono z jego pomocą aż 30 milionów operacji, czyli aż 131 tysięcy na dzień. Starsi klienci mogą być nieco zaskoczeni nową formą płatności w sklepie, głównie dlatego, że wymagane jest posiadanie aplikacji mobilnej banku, w którym posiada się konto, w telefonie typu smartfone, co może być dla nich sporym problemem. Jak płacić Blikiem? By dokonać płatności należy najpierw poinformować o tym sprzedawcę, następnie otworzyć aplikację bankowości mobilnej swojego banku, wygenerować kod Blik i wpisać go w terminalu płatniczym przed upływem określonego czasu, po nim kod zniknie.
Na koniec potwierdzamy operację na telefonie, a wówczas wyznaczona kwota znika z naszego konta bankowego.